Nieco ponad tydzień temu, bo dziesiątego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, nad Szkocją pojawił się dziwny obiekt. Jeden ze świadków zdarzenia zdołał uwiecznić je telefonem komórkowym. Nie da się ukryć, że obserwacja ta wygląda obiecująco. Oczywiście, jak to zwykle bywa, powstały pewne niejasności. Początkowo sugerowano, że to nagranie wykonano w Normandii we Francji, ale ostatecznie rozpoznano, że niezidentyfikowany obiekt zarejestrowano nad szkockim Edynburgiem. Rzekome U F O przez kilka minut pozostawało w powietrzu, po czym nagle zniknęło. Nie można wykluczyć, że zarejestrowano po prostu przelot dużego drona, ale nie wygląda to na typowy bezzałogowy pojazd. Nie ustalono ostatecznie, co to był za obiekt, ale niektórzy komentatorzy zwracają już uwagę, że biorąc pod uwagę całą niejasność z rzeczywistym miejscem tego zdarzenia, to co zaobserwowano w okolicy Edynburga jest najprawdopodobniej oszustwem lub w najlepszym wypadku jakimś rodzajem techniki wojskowej rozwijanej we względnej tajemnicy.